W końcu niepokalane serce zatriumfuje nad tymi, którzy przyjmują Boga. To miłość Boża prowadzi tam, gdzie niewielu ją ma. Niech niepokalane serce Maryi będzie przystanią zbawienia dla mojej duszy i mojej rodziny. To przesłanie z 15 kwietnia 2024 jest pełne miłości. Wezwanie naszego Pana Jezusa Chrystusa do Jego umiłowanych dzieci błogosławi całą ludzkość, ofiarowując swoją miłość. Niektórzy zainspirowani objawieniami swojej matki, ukochanego świętego Michała Archanioła i innych świętych, postanowili rozpocząć drogę przemiany, wybierając drogę nawrócenie i uwielbienie, wysławiam z należną czcią i uwielbieniem. Na wstępie chciałbym zaprosić Cię do subskrypcji tego kanału, ponieważ tutaj będę codziennie dzielić się proroczym przesłaniem dla Twojego serca. Nie zapomnij skomentować poniżej swojej prośby modlitewnej i powiedz mi, za kogo się ostatnio modliłeś. W dniach, w których Twoi przyjaciele rodziny pracują na rzecz uzdrowienia, złóż poniżej swoją prośbę modlitewną i dołącz do niej prośbę modlitewną. Powiedz mi także, z jakiego kraju pochodzisz, aby wiedzieć, do jakich krajów dociera nasze przesłanie. Amen. To uznania oczekuje od tych, którzy mają pokorne serce i zachęca ich, aby uznali Go za swego Pana i Boga, nawet w obliczu obojętności wielu, którzy Go nie kochają, wobec bezbożności, która przenika konflikty świata. Lama do pokuty i nawrócenia przy każdym wydarzeniu. Globalny jest elementem eskalacji wydarzeń. Jest oznaką trwającego konfliktu, który wykracza poza konflikty doczesne, aby odzwierciedlić toczącą się bitwę duchową. Konieczne jest, aby wszyscy bez wyjątku nawrócili się i czcili Go jako Pan i Król, nie zapominając o nieustannej opiece Twojej świętej Matki, która wzywa Cię do pokuty, modlitwy i czuwania duchowego. Nie dajcie się zwieść myśleniu, że tylko Stany Zjednoczone są w niebezpieczeństwie. To jest ostrzeżenie dla całej ludzkości. Przyjrzyjcie się uważnie, gdzie cień ciemności, ponieważ będzie to miało uniwersalne znaczenie, powtórzone na wszystkich kontynentach. Nawołuję was, drogie dzieci, abyście byli współczujący i miłosierni wobec siebie. To wydarzenie jest zarówno znakiem, jak i ostrzeżeniem, aby niezrozumieni, ale trwajcie niewzruszenie w wierze i nadziei. Dziewica Maryja ostrzega nas o znaczeniu przygotowania się do tej chwili za pomocą potężnych modlitw, aby uzyskać ochronę i zbawienie dla naszego życia, więc pobierz teraz moją cyfrową książkę Potężna modlitwa Dziewicy Maryi. Materiał ten obejmuje różnorodne modlitwy odpowiednie na każdą okazję w życiu, nie trać czasu. Kliknij na link dostępny w pierwszym przypiętym komentarzu i pobierz go natychmiast. Jednostki są ograniczone. Dlatego ważne jest, aby działać już teraz, aby zapewnić dostęp do potężnej modlitwy Najświętszej Maryi Panny już teraz, zanim skończą się jednostki.
Bądźcie uważni na wypełnienie się proroctw, drogie dzieci, na znak mojego miłosierdzia. Ofiaruję wam moje serce jako schronienie dzięki pokucie, modlitwie i zadośćuczynieniu. Można zapobiec wtargnięciu wód morskich na ziemię i szerzeniu się głodu po całym świecie. Ciemność powoduje konflikty między narodami, ale wy, małe dzieci, musicie bądźcie braterscy, żyjcie w mojej miłości i pełnijcie moją wolę, zajmijcie się sprawami osobistymi. Zazdrość jest strasznym doradcą, niech ubodzy będą bogaci w miłości, a bogaci niech się nie przechwalają swoimi dobrami doczesnymi. To jest czas przepełnienia łask w każdej osobie. Jeden z was nie zatrzymuje się w grzechu, ale pokutuje i wyznaje swoje błędy, rozpoczynając nowe życie. Słuchajcie ostrzeżeń nie ze strachu, ale aby się obudzić i zdystansować od grzechu, ponieważ wróg duszy stara się odwrócić uwagę. Módlcie się, moje dzieci, bo ziemia się trzęsie w różnych miejscach. Módlcie się za Meksyk, który jest mocno wstrząśnięty. Módlcie się za miasto wielu narodowości, podczas gdy San Francisco drży. Wszyscy potrzebujecie modlitwy i nawrócenia. Przygotujcie się duchowo, wzrastajcie w pokorze i módlcie się za Kościół. Niebo towarzyszy wam z aniołem pokoju, prowadzącym moim słowem, aby dla dobra wszystkich moje serce jest zawsze otwarte i pełne chwały, z niepokojem oczekując pragnienia dusz, któremu towarzyszy niepokalane serce mojej matki. Błogosławię Cię i niezmiernie kocham. Amen. Zdrowaś Maryjo. Najczystsza, bez grzech poczęty światło Maryi. Komentarz. Bracia, stajemy przed Słowem Bożym, które zachęca nasze sumienie do podjęcia decyzji o nawróceniu. Zlekceważono znaki pozostawione z miłością przez Ojca, ukazując nam krytyczny moment, w którym znalazła się ludzkość. Zmierzamy do wojny nuklearnej bez maja. Ludzkość zatrzyma się przed tym strasznym i fatalnym wydarzeniem wywołanym przez samo stworzenie ludzkie. Jednakże nasz Pan nie pozwoli ludzkości zniszczyć tego, co stworzył. Zakończy wojnę swoim sprawiedliwości. Upewnij się, że wkleiłeś swoją książkę bez pierwszego opublikowanego komentarza. Bardzo ważne jest, aby zwracać uwagę na ostrzeżenia naszej Dziewicy Maryi i przygotuj się na wielką mękę. Do tego przyjdzie, bracia. Bądźmy stworzeniami modlitwy i działania, kierując się bez lęku nauką Pana, zawartą w przykazaniach, ale z wiarą i ufnością w boską i matczyną opiekę. Kontynuujmy marsz ku zbawieniu duszy. Amen. 15 kwietnia w Ameryce nastąpi zaćmienie słońca, północ.
Ostatni raz widziano zaćmienie słońca ogółem w Stanach Zjednoczonych. W sierpniu 2017 rozpoczął się szereg katastrofalnych wydarzeń, takich jak sezon huraganów, globalne epidemie i konflikty, takie jak wojna na Ukrainie i przeciwko Izraelowi. To kolejne zaćmienie podnosi świadomość, ponieważ obecnie wydaje się, że trzecia wojna światowa państwa NATO przygotowują się do takiego konfliktu, zwłaszcza po niedawnym ostrzeżeniu prezydenta Rosji Władimira Putina o ryzyku wybuchu III wojny światowej. Wysyłają wojska na Ukrainę i przed tym zaćmieniem są ważne wezwania. Co ciekawe, trasa następnego zaćmienia Słońca będzie przebiegać przez 7 miejsc w Stanach Zjednoczonych, zwanych NI. Zaczynając od miasta w Teksasie o nazwie Jonah, przebieg przez te miasta, wywołując refleksję na temat proroka Jonasza wysłanego do miasta Ni. To słoneczne wydarzenie przypomina o znaczeniu refleksji i możliwości odkupienia. Nawet w czasach zbliżającego się kryzysu pamiętaj o wklejeniu swojej książki bez pierwszego komentarza. Bardzo ważne jest, aby zwracać uwagę na ostrzeżenia naszej Dziewicy Maryi i przygotować się na wielką mękę, która nadejdzie 15 kwietnia. Zaćmienie Słońca rozpocznie okres 7 miesięcy, który rozpocznie się w Meksyku i będzie przebiegał przez Stany Zjednoczone aż do, docierając do regionu Kanady. 12-17. Podobne zaćmienie przeszło nad 7 miastami w Stanach Zjednoczonych, wszystkie o nazwie Salem, co oznacza pokój. Tego samego dnia zaćmienie przejdzie także przez miasto, w którym znajduje się replika Arki Noego. Został zbudowany w Willingston w stanie Kentucky. Zapiski o całkowitym zaćmieniu słońca w mieście Niwa Syrii w VI wieku Penomazji, kiedy Jonasz ogłosił nawrócenie ludu, Bóg zesłał ten znak jako zaproszenie ludu, aby przyszedł do niego, a w odpowiedzi mieszkańcy Niniwy nawrócili się. To wydarzenie podkreśla, jak Bóg zawsze wysyła znaki do ludzi, dlatego 15 kwietnia 2024 roku ważne jest, aby zapalić błogosławioną świecę i modlić się o nawrócenie naszej rodziny i całego świata poprzez to zaćmienie. Bóg wzywa świat do nawrócenia, potwierdzając jego stały kontakt z nami poprzez niebiańskie znaki. Komentarz poniżej dla ochrona wolnego typu Pana wszystkiego, zło i niebezpieczeństwo. Chciałbym zaprosić Was do modlitwy już teraz i do modlitwy. Nie zapomnijcie więc umieścić swojej prośby modlitewnej w komentarzach, jeśli już to zrobiliście. Napiszcie Amen. Zamknijcie teraz oczy, weźcie swój krucyfiks i modlitewnik, który macie.
Już pobrany, gdzie umieściłem to postanowienie we wszystkich filmach mojego kanału, w pierwszym opublikowanym komentarzu i módlcie się ze mną. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, błogosławione imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, tak i na ziemi, tak i w niebie. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, tak jak i my odpuszczamy naszym dłużnikom, i nie dopuśćmy, abyśmy ulegli pokusie. Więcej wybaw nas od zła. Amen. Zdrowaś. Maryjo, jesteś pełna łaski. Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego łona. Jezus, Święta Maryjo, Matka Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę naszej śmierci. Amen. Maryjo, idź dalej i otwieraj ścieżki i ścieżki, otwieranie drzwi i bram, otwieranie domów i serc. Matka idzie do przodu. Dzieci są chronione i podąża jej śladami. Bierze wszystkie dzieci pod swoją opiekę. Maryja robi krok do przodu i rozwiązuje to, czego nie jesteśmy w stanie rozwiązać. Mama, zaopiekuj się wszystkim, co nie jest tam. W naszych rękach masz moc, aby to zrobić i upewnij się, że wkleisz swoją książkę bez pierwszego opublikowanego komentarza. Bardzo ważne jest, aby zwracać uwagę na ostrzeżenia naszej Dziewicy Maryi i przygotować się na wielką mękę, która nadejdzie, droga Dziewico Maryjo. Matka, pokój w tym powolnym świecie naznaczonym konfliktami między narodami, do Ciebie wznosimy nasze serca w poszukiwaniu wstawiennictwa i przewodnictwa. Ty, który zostałeś zaszczycony boską obecnością Księcia Pokoju, Jezusa Chrystusa, modlimy się, abyś wylał swoje macierzyńskie wstawiennictwo nad ludzkością. Aby pokój między narodami ustał wojny, konflikty i podziały, które tak często powodują ból i cierpienie Twoich dzieci, niech Twoja słodka obecność będzie balsamem pocieszenia i nadziei dla tych, którzy stawiają czoła udrękom wojny i przemoc. Maryja Królowa Pokoju, prowadź przywódców narodów, aby szukali dialogu, wzajemnego zrozumienia i sprawiedliwości, promując w ten sposób bardziej braterski i wspierający świat. Pomóż nam kultywować kulturę pokoju w naszych rodzinach, wspólnotach i społeczeństwach, aby każdy mógł żyć w harmonii i wzajemny szacunek. Wstawiaj się za nami przed Twoim ukochanym Synem, aby zaszczepić w naszych sercach ducha przebaczenia, pojednania i prawdziwej miłości. Niech każdy nasz gest będzie znakiem budowania pokoju inspirowanego Waszym przykładem. Pokora, czystość i oddanie planowi Boga. Dziewicy Maryi, Gwiazdo Poranna, prowadź nas drogami pokoju i pojednania, aby Królestwo Boże coraz bardziej objawiało się wśród nas. Amen. Polub i zasubskrybuj nasz kanał YouTube, gdzie znajdziesz więcej treści i doświadczenia duchowego wzrostu.
Razem możemy rzucić światło na ciemności i zbudować lepszą przyszłość. Upewnij się, że publikujesz swoją książkę bez pierwszego opublikowanego komentarza. Bardzo ważne jest, aby zwracać uwagę na ostrzeżenia od naszej Dziewicy Maryi i przygotuj się na wielką mękę, która nadejdzie.